Cześć siemaneczko, z tej strony profesor, witam was na kanale, a ty drogi widzu, widzko, nie zapomnij o zostawieniu kciuka w górę, zasubowaniu tego kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów i dotrwania do końca. Dzisiaj sobie poruszymy dwie kwestie. Pierwsza kwestia jest Malik Montana, drugą omówimy sprawę Szeligi i dłubanie w nosie, ale zajmę się pierwszą sprawą, to Malikiem, bo to jest coś bardziej takiego, co nie powinno się robić. Malik poszedł sobie do McDonalda zamawiając jedzenie, stwierdził, że nagra materiał promocyjny, albo myślałem, że tak pomyślałem sobie, że może próbuje w cyrku zabłysnąć, no bo skoczył na blat w butach, zaczął tańczyć do swojej nuty, później kawałek ten wrzucił do TikToka, no i to stało się wiralem, że zaczęło dużo być negatywnych komentarzy.
Kurczakiem jebie na klatę. Koka mieszana z amoniakiem, pokażę, ile naprawdę na wadze. Wkurwiesz mnie, pizdy sklej. Nie grożę, tylko walę w
Szczerze mówiąc, cieszę się, że ludzie tak zareagowali, że nie powinien w butach wskakiwać na blat, a ja ci, Malik, doradzam, że następnym razem jak wstaniesz na rękach na blat, to prawdopodobnie będzie mniejsza fala krytyki. Przede wszystkim, że utrudniłeś pracę mm, kucharkom, jak i szefowej kuchni, czy tam y, kierowniczce, bo musiała przyjść i jak dziecku zwrócić uwagę, że tak się nie powinno robić. Tak powiem ci, że się zdziwiłem, że osoba publiczna jest w stanie takie rzeczy robić, jeszcze jeżeli ma mm, takie możliwości i tak dużo pieniędzy zarabia. Ale widocznie mm, głupoty się wszystkich trzymają, nie tylko dzieci, więc to jest takie małe twoje usprawiedliwienie. A przede wszystkim chciałbym przeczytać kilka komentarzy, do których się też chciałbym odnieść, choć dużo ludzi miało bardzo dużo racji i popieram ich, że zwrócili uwagę, że na blat się w butach nie wchodzi. A przede wszystkim, ja nie wiem, czy ty wchodzisz po stole w domu w butach, czy nie. No, jakbyś w domu nagrał, to jeszcze mniejsza bieda. Dobra, zaczynajmy od komentarzy. Jeden z takich komentarzy negatywnych Zabiela napisał na blat, na którym stawia się jedzenie. To to Malik odpisał, to jedzenie może się cieszyć, że moje channel trampki tam były. Kolejny komentarz to będzie ojejku, ale on młodzieżowy. No to Malik odpisał tak, to młodzi chcą być jak ja. Przede wszystkim młodzi naśladują znanych twórców i nie chcą być, szczerze mówiąc, jak ty, ale chcą się popisywać jak ty. No i powiem tak, no wiem, że tutaj mm, ty nie odpowiadasz za ich zachowania, tylko rodzice powinni odpowiadać, y, co młodzi oglądają i jak się zachowują. No ale jesteś taką osobą publiczną, gdzie częściowo zwracasz swoją uwagę, szczególnie tych młodych ludzi. O, taki komentarz wpadł mi, ktośik napisał: ej Malik, wszystko spoko, ale nie pomyślałeś, że mogłeś coś zepsuć albo to, że tak słabo z butami na blat. No nie wiem. No to na to Malik odpisał tak: jakbym zepsuł, to bym zapłacił, bo mogę. Fakt faktem byś zapłacił, bo możesz, ale zepsując spowalniasz pracę tak samo w kuchni, a w kuchni jest praca, że musisz wszystko szybko robić, więc to raczej tak nie idzie, że ty sobie zapłacisz i masz w dupie wszystko, ale że ludzi Po prostu mm, muszą wtedy oczekiwać dłużej na jedzenie. A tu taki kolejny <laughs> komentarz. Mogę się troszeczkę mylić, więc za to was przepraszam i lub poprawiać. Widzowie, on mógł wskoczyć na ten blat, bo te trampki Chanel pewnie tak samo od spodu podklejone folią jak jego Louboutiny z teledysku. No to Malik mu tak odpisał. Po prostu najczęściej trampki noszę tylko raz, stąd takie czyste, co ty możesz o tym wiedzieć. Tu szczególnie chciałbym się wypowiedzieć, to widzowie szczerze mówiąc ciebie utrzymują, no gdybyś ty nie nagrywał nuty, ee, znaczy jakbyś ty nagrywał te nuty, a widzowie by nie oglądali, nie miałbyś tych pieniędzy. Pieniądze zazwyczaj są z wyświetleń. Jeżeli robisz potężne wyświetlenia, stąd właśnie mm, ludzie ci nabijają te wyświetlenia, za to się utrzymujesz. Fakt faktem ty płacisz za montaż, za montaż tego i nuty, wszystko spoko, no ale mimo to dalej te widzowie cię utrzymują, więc e, gdyby nie to, żeby cię nie, gdyby cię nie oglądali, to na pewno byś e, nie miał z tego żadnego pitosu, no i szybko byś skończył te swoje pajacowanie i nagrywki. Tych komentarzy było naprawdę o wiele, wiele więcej, nie będę wszystkich czytał. No to teraz sobie przejdziemy do Szeligi. Szeliga gdzieś tam streamował sobie, grał z widzowie go oglądali. Gdzieś wpadł na pomysł genialny, że podłubie se w nosie i zje kozę. Tego wam chyba nie będę pokazywał, bo myślę, że nie chcecie tego zbytnio oglądać, ale dam wam końcową wypowiedź Szeligi, co on o tej sytuacji sądzi. Ale sam Szeliga, szczerze mówiąc, nie zrobił takiej krzywdy jak Malik, dlatego postanowiłem to powiedzieć mm, na koniec. No i przede wszystkim przeprosił widzów, powiedział, że myślał, że to będzie zabawne, jednak jak to obejrzał, powiedział, jest durniem i głupio mu. No i w sumie to by było chyba na tyle.
Odjebałem, nikomu tym krzywdy nie zrobiłem. Chciałem to zrobić dla żartu, myślałem, że ludzie to jakoś yy, inaczej odbiorą, no odebrali tak jak odebrali. A w sumie ja sam jak na to później popatrzyłem, to stwierdziłem, że kurwa, ale jestem durny.
Szeliga nie zrobił jakiejś tam turbo sobie, turbo szkody innym, bardziej to sobie wyrządził wizerunkową, choć pewnie szybko ludzie zapomną. Mm, Szeliga taki jest jaki jest, no ale nie wskakuje bynajmniej na blat i nie robi z siebie pajaca na blacie. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Zostawcie kciuka w górę, zasubujcie ten kanał, by być na bieżąco. No i co? No i piszcie w komentarzach, zostańcie do końca, bo warto. Na razie.